Siemano majstry, coś tutaj wisi. Jemu, jej. Chyba on. Co tutaj się dzieje? Zaraz wam wytłumaczę. Ogólnie dobieram się do skrzyni, będę zrzucał skrzynię we własnym samochodzie. Po co i dlaczego? Zaraz wam wyjaśnię. Ogólnie tak pobieżnie, żeby dostać się do skrzyni. Czy tam wymieniacie sprzęgło, czy coś tam. E, wiadomo, trzeba zrzucić cały wydech w E czterdzieści sześć oczywiście. Potem zdjąć osłonę, opuścić wał, żeby było później łatwiej założyć ten wał na ten łącznik gumowy. Wiadomo, rozszczepić tutaj, tutaj rozszczepić yy, lewarek, śruby od wału, popuścić skrzynię, praktycznie już wisi. Yy, nie zapomnieć o śrubce, która jest tam, nie wiem, czy ją będziecie widzieć, o tam, tamta śrubka, która trzyma osłonę akurat przy skrzyni, więc ona łączy skrzynię z silnikiem. Nie odkręcając tej śruby będzie lipa, ktoś nie zauważy, będzie się szarpał. I to tyle, ale zaraz wam pokażę, dlaczego to ściągam. A więc majstry, co ja dzisiaj tutaj modzę? Ogólnie jest taki problem w moim silniku. Mimo remontu, swapa i tego wszystkiego z B dwadzieścia pięć na trzy litry jest dalej ten sam problem i nie mam już innej opcji jak wymontowanie koła dwumasowego. O co chodzi? Na wolnych obrotach, czy to ogólnie nie jadąc, samochód sobie stoi, silnik pracuje, są małe wibracje, drgania, takie budy i tak samo są przy, na przykład najbardziej odczuwalne są przy tysiąc osiemset do dwa tysiące sto obrotów. I dlaczego uważam, że to koło dwumasowe? Otóż to jest jedyny element oprócz wydechu. Z wydechem też były jaja, no bo były przytkane katy dlatego, że silnik palił, to był ten silnik, z tego silnika właśnie został wydech i koło dwumasowe, które było już kiedyś zmieniane. Czyli to nie jest stare koło dwumasowe oryginalne z fabryki, jest to ten sam, powiedzmy, producent, firma L U K. I to jest właśnie jedyna opcja, która mi została do sprawdzenia, czyli wyważenie koła. Robiłem sobie tutaj już testy, kupiłem łożysko na wymiar. To jest takie prowizoryczne sprawdzenie tego, że raczej mam rację. I to jest ten punkt, w którym praktycznie zawsze się zatrzymuję. Jak widzicie. I to jest punkt, po drugiej stronie to jest punkt, w którym wyważali te koło, czyli mamy tutaj odważniki.
Czyli no jak wiecie, na przykład jak ważne jest wyważenie waszych kół, czy tam felg, opon i takie rzeczy, jak to wpływa na jazdę. Tak samo to wpływa na pracę silnika. Więc jestem niezadowolony. Wydaje mi się, że mam chyba dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent racji, że, że dali ciała, no nie? I myślę, że to nie jest jakaś tam mała, być może mała różnica, ale przy obrotach daje to efekt, prawda? Także nie jestem z tego zadowolony. Tak jak mówię, ten problem jest, można już powiedzieć, od lat, od momentu, kiedy zmieniłem to koło razem ze sprzęgłem. Teraz mam inne sprzęgło, większe do, do B trzydzieści, a problem jest ten sam, efekt, czy tam powiedzmy odczucia są te same, także nie zostaje mi nic innego, tylko wysłać to koło gdzieś, yy, gdzie to wyważą. Zamontować jeszcze raz, złożyć cały tam powiedzmy tył silnika, skrzynię. No i myślę, że będzie ok. Także napiszcie mi, co myślicie, czy mieliście takie przypadki ogólnie, e, takie rzeczy. Tutaj łożysko jest trochę zimne, ogólnie wszystko jest zimne, także toczenie jest takie słabe, ale robiłem już, jak widzicie, kilkanaście testów, już nawet nie, nie kreśliłem bardziej, bo nie ma sensu. Praktycznie w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent zawsze zatrzymuję się tutaj. Także myślę, że to jest wystarczający dowód na to, że diagnoza jest postawiona dobrze. Także dajcie znać, co o tym myślicie, czy mieliście takie przypadki, z jakimi firmami, czy dało to coś, czy jakiś efekt przed i po. Jeżeli nie, na pewno dam wam znać, co było po. Teraz będę szukał firmy, która się tym zajmie. Trzymajcie się, majstry, na razie i cześć.